Jeżeli chodzi o mieszkania, są dwa najważniejsze czynniki, którym powinien się kierować inwestor, klient, który chce zainwestować w nieruchomość. Pierwsze jest to właśnie rentowność, czyli zysk uzyskiwany z comiesięcznego czynszu, a druga jest to wartość nieruchomości w czasie, wzrost tej wartości. Jeżeli chodzi o czynsz, to z czynszu możemy uzyskać około sześć do siedmiu procent. Wtedy mówimy, że jest to dobra, rentownie nieruchomość na inwestycje. Zawsze polecamy jak najmniejsze mieszkanie ze względu na właśnie zarówno wysoką stopę zwrotu, jak i płynność uzyskaną. Klient inwestycyjny ma do dyspozycji kilka możliwości inwestowania w nieruchomości. Począwszy od nieruchomości na rynku wtórnym mieszkań, gdzie sam szuka najemcy i wynajmuje mieszkanie. Wtedy zysk liczony jest od czynszu, który uzyskuje co miesiąc. Inną możliwością inwestowania w nieruchomości jest rynek pierwotny, mieszkania na rynku pierwotnym i tutaj najczęściej oprócz comiesięcznego czynszu klient uzyskuje najczęściej wzrost wartości tej nieruchomości w czasie. Zakupując mieszkanie na rynku pierwotnym, klient oprócz uzyskanego zysku z comiesięcznego czynszu ma, zarabia również na wzroście wartości nieruchomości w czasie. Zakupując mieszkanie na rynku pierwotnym w momencie przedsprzedaży i czekając do momentu oddania nieruchomości przez dewelopera, już może zarobić i w tym momencie sprzedać nieruchomość, zarabiając około dziesięć przynajmniej procent. Mówimy tutaj o najmniejszych mieszkaniach, na który popyt jest cały czas największy, szczególnie w dużych miastach, gdzie wynajmy i dla studentów jako pierwsze mieszkanie jest najbardziej poszukiwane. Trzecią możliwością inwestycji w nieruchomość jest apartament bądź kondo hotel z gwarantowaną stopą zwrotu, bądź też podział z zysku dzielony pomiędzy operatora a właściciela. W tym przypadku właściciel takiego apartamentu nie musi się martwić o szukanie najemcy, ściąganie czynszu, opłaty wszelkiego rodzaju związane z utrzymaniem tej nieruchomości oraz remonty prowadzone w czasie wynajmowania. Dodatkową opcją dla klienta inwestycyjnego jest zakup gruntów budowlanych, obecnie polecanych na Mazurach, gdzie cena jest relatywnie niższa w stosunku do innych rejonów polskich, rejonów wakacyjnych.